Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. i dzisiaj ze mną jest Martusia.
Witam.
Moi kochani, wcześniej już poza filmem otworzyliśmy sobie po dwie saszetki z Merlina. Zakupiliśmy kolejne boksy, bo jak wiecie, wyszła ta kolekcja w Empiku i wszyscy za nią szaleją. I to są nasze trafy z pierwszych dwóch saszetek. Tutaj z moich Alicho, Johannesson, Conceição, Gvardiol, Gonzalez, Barella i Arda Güler. Ten zawodnik przyszedł do Realu i karty z tym właśnie panem są dużo warte. Karta Rookie, więc to jeżeli traficie, to sobie też zapamiętajcie. No i dodatkowo jeszcze trafiłem tutaj takiego Salaha i Nuneza Pararela. A Martusia trafiła takich Hatete, Fagioli,
HTT. O Boże. Ojara.
Oyarzabal,
Czekaj, bo już był Fagioli, Embolo, Silva, Gila i Raski.
Embolo, Silva, tak, Gila, Raskin i tutaj również Mudryka i Haalanda na karcie Pararel.
Haalanda.
Ok, a teraz
To proszę mi tutaj tak nie robić bałaganu.
czekaj, sobie to ułożymy i teraz lecimy już z pozostałymi saszetkami na odcinku.
Dobra.
Ciekawe, czy uda nam się trafić autograf, gdyż jak na razie nic nie było w trzech wcześniejszych.
Nunez,
Tak.
Abufani,
No.
Simon, Bastoni.
I Bastoni. I tutaj, tak, no w niektórych są 4, w niektórych 5.
I tylko tyle? A się rozkręciłam. <laughs> A czemu tak jakoś licho?
No, tak jest.
No to tak oszukane.
Widzisz, tutaj masz 4 napisane, 4, 4, ale w niektórych jest 5. Więc też musicie na to zwrócić uwagę, że nie jest wcale tak, jak piszę na saszetce.
Okej.
A ja w kolejnej mojej mam Cancelleri z Lazio. I już myślałem, że Robert, a to Frenkie de Jong z Barcelony. Jamie Bynoe-Gittens z Borussii Dortmund i Dominik Szoboszlai Lipsk.
To był taki fajny jeden klub. Ma taką fajną nazwę. Ale muszę sobie przypomnieć.
Ale co, tutaj w Merlinie?
Nie, no tak w tych kartach, co były już wcześniej, tak ten... Nie, taki... On się tak fajnie nazywa.
Zawodnik czy klub?
Nie klub. To lubię tą nazwę.
No to zobaczymy, może trafisz.
Może trochę. Źle mi się otworzyło. Jakiś under mam.
No, zaraz zobaczymy.
Chyba. Dobra, bo tutaj tak pewnie... Nie, dobra. Kane.
Harry Kane.
Cancelo.
Tak.
Bastoni.
Bastoni i Under 21
Francisco Conceição.
Francisco Conceição z Ajaxu.
Conceição.
To są te karty z zawodnikami poniżej 21 lat.
Aha, no tak.
I ja też takiego trafiam.
To takie mamy szczęście.
Ale najpierw jest Lowry, dalej Schjelderup, Do tego Jack Grealish i mam tutaj Matisa Tela z Bayernu. Właśnie też ta karta Under 21. Po 4 saszetki, więc jeszcze jest szansa na jakiś autograf. Jest też z Milanu, są autografy.
Courtois.
Courtois, tak, Thibaut Courtois.
Courtois, Antoni i Robert Lewandowski.
I Robert Lewandowski, pięknie.
I kto?
Adeyemi,
Adeyemi i Abufani.
Abu Fani na karcie paralel.
Aha, okej.
Tutaj ją zostaw. Lewego jak chcesz też możesz sobie wyłożyć.
A, co mi... Dobra, niech jest. I się cieszy.
I widzisz, teraz piszę niby na saszetce 4, a w środku 5 kart jest.
Wiem. Wiem, bo też
Pedro Goncalves ze Sportingu, Benjamin Sesko Salzburg, Noni Madueke Chelsea, Quentin Merlin Nantes, FC Nantes i mamy tutaj Lukasa Górna-Duat z Salzburga, też karta paralel.
to
Chukwuemeka z Chelsea.
Chukwuemeka, mamo święta, Barrio.
Tak. Barrios, Erling Haaland.
To jest Haaland.
Wow, i popatrz, jaki tam niżej masz jaką kartę.
Alessandro.
40 na 50 limit.
Aha! Okej, nie.
Popatrzcie. Alessandro Bianco z Fiorentiny.
To mu podnieś mu głowę, bo go słabo.
Więc
<laughs> Nie, nie.
super. 40 na 50. To jest jak na razie najniższy limit, jaki udało nam się trafić z tych.
A ja coś czuję, że będziesz też miał.
Nie wiem, zobaczymy.
Ja to czuję. Mhm.
Fajnie będzie.
Nie?
Coś jest.
Coś czuję, że tak.
Leroy Sané z Bayernu. Następnie Cody Gakpo, Liverpool. Omer Atzili z Maccabi Haifa. I mam jeszcze, nie, na 350.
Też masz.
29 na 350. Quentin Merlin.
To ten sam, co był wcześniej.
Tak, co był wcześniej z FC Nantes. Czyli mamy dwie karty z limitem.
Widzisz, jak dobrze wyczułam?
No ale my tutaj jesteśmy napaleni na jakiś autograf fajny i na razie cisza.
Ach. Edwards.
Tak, Marcus Edwards, Ealing Junior, Guendouzi, Smalling,
Junior, Guendouzzi, Smell i Rashford.
Rashford na karcie paralel.
Do tego gdzieś tak tutaj.
Tutaj sobie zmieść go gdzieś obok.
Ja sobie tak chcę tutaj, o.
A ja mam Tchouaméniego z Realu.
Człowiek.
Do tego Andigra Union Saint-Gilloise z Belgii zespół. Bukayo Saka Arsenal, Neymar Paris Saint-Germain i jeszcze raz Bukayo Saka, tym razem na paralel.
Dobra. Bądźmy dobrej myśli. Ostatnią saszetę mam.
Messiego masz, wow, co to będzie?
Cicho, cicho. Rób napięcie, rób napięcie. <laughs> Dobra. <clears throat> Davis.
Alphonso Davies, Dominik Szoboszlai. I teraz, kochanie, weź jeszcze odwróć, ale nie, na razie nic nie przesuwaj.
Piero. Piero.
Pierrot i teraz tak, zróbmy. Co to będzie?
Co?
Jaka to będzie karta? Messi. Angeles Alchemy z Messi. I ta karta na pewno ma konkretną wartość. Później sprawdzimy na eBayu, po ile schodzi taka karta. Więc super, że wpadł na Messi. Wow.
Przepraszam, komu wpadł? Komu wpadł?
No tobie no.
Moi drodzy, komu, komu? Bo w poprzednim odcinku nikt nie postawił na moją wygraną, tylko na pana gospodarza. Ale dobra, zobaczymy.
I moja ostatnia saszetka. Kalimuendo z Rennes. Rashford Manchester United. Ben Seghir Monaco i Jadon Sancho Manchester United. A więc na dzisiejszym odcinku najlepszymi trafami były te dwie tutaj karty z limitem Messi. Tutaj tych dwóch panów. No i dodatkowo jeszcze, tak, no i te trzy karty paralel.
No te trzy, tak. No i jeszcze Lewuś tu jest, no
I lewy na bazówce. Także dajcie znać, moi kochani, jak wyceniacie waszym zdaniem tą kartę z Messim, Angeles Alchemy.
i
Jaka wartość przedstawia ta karta?
to bardzo dużo, bardzo. <laughs> To jest moja bardzo dużo warta karta. <laughs>
Ok, moi kochani, także śmichy, chichy, my pomału kończymy tutaj ten odcinek, także mam nadzieję, tak, ten jest 40 na 5.
Ale poczekaj, poczekaj, ten też jest 40 na 50. To też jest wysoki. To ja mam tutaj, proszę, o.
No, myślę, że też ta karta ma konkretną wartość.
No.
No, zdecydowanie twój boksik był lepszy od mojego, lepsze trafy miała w środku, muszę przyznać. No i wy, moi widzowie, też możecie napisać w komentarzu, jak uważacie, co myślicie odnośnie tych dwóch boksów. No i napiszcie wartość karty z Messi. A my się żegnamy. Dziękujemy za oglądanie tego odcinka.
Pa, pa.
Trzymajcie się. Cześć Wam.